3. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie, panowie i panie. Z tej strony Rafał Sułowski, kryptobloger w kolejnym nagraniu, podobnym jak 3 dni temu. Będzie dzisiaj edukacyjnie. Spodobało Wam się to, jak pokazuję kulisy mojej analizy, tego jak podchodzę do Bitcoina, jak analizuję rynki finansowe, więc wyczułem, że jest potrzeba edukacyjna. W związku z tym robię dla Was kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, żaden nie wie, odcinków darmowego szkolenia inwestycyjnego, głównie skupiającego się na Bitcoinie. Te filmy będą na osobnej playliście, dlatego będziecie mogli sobie zawsze do nich wrócić. Za rok, za dwa, za trzy. Te filmy będą takie forever green, czyli one nie będą się przedawniały, one nie będą analizowały obecnej sytuacji na Bitcoinie, one będą Wam dawały po prostu narzędzia do tego, żebyście sami potrafili dobrze analizować rynek, bo bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, w jakim kierunku patrzeć. Jest ogrom informacji, danych, szumu, takich kwestii, które kompletnie odwracają naszą uwagę od rzeczy, które mają realny wpływ na cenę. Krążą pewne legendy, pogłoski, podania, mity, które są głupotami i ja w tej serii będę je rozwiewał, a będę mówił o tym, co jest ważne. A więc w dzisiejszym odcinku, co ma, a co nie ma wpływu na cenę Bitcoina. Co wpływa na cenę Bitcoina, czy stopy procentowe wpływają na cenę Bitcoina. Będzie dużo o S&P 500. W związku z tym, że S&P 500 i Nasdaq, rynki wysokiego ryzyka, mają wysoką korelację z Bitcoinem, a Bitcoin nie ma wystarczająco długiej historii, żeby przeanalizować go tak, jak ja tutaj to będę robił. Więc jeżeli analizuję korelację S&P 500 albo Nasdaqa do jakiegoś tam aktywa albo do jakiegoś wskaźnika, to znaczy, że Bitcoin będzie się zachowywał podobnie i ja Wam zaraz to udowodnię. Jak zachowywać się w recesji? Jak recesja wpłynie na Bitcoina? No bo wtedy też będzie dodruk, a więc zwiększanie się bilansu Fedu, jak to wpłynie na Bitcoina, zwiększanie się globalnej płynności. Tak, na pewno złamiemy dzisiaj wiele paradygmatów, pokażę palcem wskaźniki, które wielu mylnie analizuje i powiem Ci, na co powinieneś zwracać uwagę. Dobrze, a więc odcinamy się od szumu, ale żeby zbudować sobie fundament do całego tego odcinka, to musimy zgodzić się, że jest korelacja pomiędzy Bitcoinem a rynkami wysokiego ryzyka. Czyli wchodzimy sobie na Bitcoina, teraz jestem na wykresie Bitcoina i pokazywałem Wam ostatnio, jak używać correlation coefficient w ten tutaj wskaźnik. Jeżeli go dodacie sobie do ulubionych, czyli klikniecie tutaj w gwiazdkę, to on się pojawi w dzióbku tu, o, więc nie muszę za każdym razem wchodzić tutaj, wpisywać correlation coefficient, tylko wystarczy, że klikam na dzióbek, correlation coefficient, ma akcja SPX, jaka jest korelacja z S&P 500. Korelacja jest bardzo wysoka, na tą chwilę znajdujemy się na poziomie 0,94, czyli 94% pozytywnej korelacji. Oczywiście jeżeli jest 1, to jest to korelacja idealna, 0 korelacja nie występuje, minus 1 jest to korelacja odwrotna. Odwrotna, czyli że jedno aktywo idzie do góry, a drugie idzie do góry, w dół. Czyli na przykład korelacja minus 1 pomiędzy Bitcoinem a S&P 500 polega na tym, że Bitcoin rośnie, a S&P 500 spada. Nie, tutaj korelacja jest bardzo wysoko i długoterminowo się utrzymuje. Tutaj porównaliśmy do SPX-a, a ja sobie jeszcze bym chciał porównać do Nasdaqa. Nasdaqu, cyk. Apply, mamy to. Dokładnie to samo, bardzo wysoka korelacja. A więc możemy zgodzić się z tym, że możemy analizować SPX-a oraz NDX-a tak, jakbyśmy analizowali Bitcoina. On tutaj ma dużą większą próbę, dlatego ja będę go wykorzystywał. Pierwszy przystanek dzisiejszego odcinku. Odcinka, kto mówi odcinku? <laughs> S&P 500 i my sobie to porównamy do stóp procentowych. Interest rates. US interest rates. No bo bardzo... Co to się stanęło? <laughs> Co to się stanęło? Ej. SPX. SPX. Jesteśmy na SPX-ie. I teraz robię tu. Tu, tu, tu. Correlation. W nie to okienko sobie wpisałem. Correlation coefficient, interest rates. Dobra, mamy porównanie, mamy korelację pomiędzy SPX-em a stopami procentowymi. No bo bardzo często pada pytanie, łysy, teraz będą obniżane stopy procentowe, czyli rynki będą rosły, bo za każdym razem, kiedy stopy procentowe są obniżane, to wtedy rynek rośnie. To nie jest prawda. Stopy procentowe nie mają żadnego wpływu na rynki wysokiego ryzyka, na S&P 500, na Nasdaqa czy na Bitcoina. Liczy się powód podnoszenia stóp procentowych. Jeżeli te stopy procentowe są podnoszone, ponieważ tak jak teraz inflacja spadła, a więc jest to pozytywny informacja. No i w związku z tą pozytywną informacją rynek rośnie. Gdyby było tak, że stopy procentowe są obniżane, ponieważ w realnej gospodarce zaczęło się już coś psuć, no to wtedy to by wpłynęło negatywnie na rynki finansowe. Ale samo obniżanie czy podnoszenie stóp procentowych nie ma wpływu na rynki tradycyjne, na rynki wysokiego ryzyka. Tutaj sprawdziliśmy sobie na interwale miesięcznym, na interwale tygodniowym również ten wykres jest nijaki, nic tutaj nam nie wskazuje na korelację. Wpiszmy sobie Bitcoin i też tutaj jest correlation coefficient do stóp procentowych. Widać, że tutaj nie ma żadnej jednoznacznej korelacji. Dobra, mamy tutaj kolejny wykres, bardzo ciekawy, który wskazuje na to, że nie ma po prostu korelacji pomiędzy stopami procentowymi a rynkami wysokiego ryzyka. No bo popatrzcie sobie. Tutaj mamy na zielono stopy procentowe. Na różowo-fioletowo mamy inflację. I teraz tak, za każdym razem, kiedy inflacja jest wyżej niż stopy procentowe, no to opłaca nam się pożyczać pieniądze. No bo w momencie, kiedy pieniądz traci na wartości bardziej niż koszt jego pożyczenia, no to to jest znakomity deal, nie? Na przykład tutaj mamy koszt pieniądza, tutaj mamy stopy procentowe 5%, nie? Mamy 5%, a inflacja jest niższa, czyli ja muszę zapłacić koszt pożyczki większy niż pieniądz traci na wartości. Jeżeli na przykład tutaj bym sobie chciał pożyczyć w 2021 roku, gdzie nie było w ogóle kosztu pieniądza, bo stopy procentowe wynosiły 0, a inflacja była duża, to wtedy ja pożyczając takie pieniądze w perspektywie czasu oddaję pieniądze, które mają mniejszą siłę nabywczą, dlatego mnie się bardzo opłaca to robić. Natomiast jeżeli jest w drugą stronę, tak jak tutaj było w latach 80., w latach 90., gdzie faktycznie te stopy procentowe były wyższe od inflacji, no to to jest otoczenie ekonomiczne, w którym nie bardzo opłaca się pożyczać pieniądze, nie? I to raczej negatywnie powinno wpływać na rynki. Aczkolwiek, jeżeli spojrzymy sobie na ten okres od roku 80 do gdzie tutaj były cały czas negatywne. O, dobra. Gdzieś tutaj pomiędzy tymi latami 80 a 2001 inflacja utrzymywała się poniżej stóp procentowych. No to teraz zobaczmy sobie, jak to wyglądało w porównaniu do SPX-a. Otwórzmy sobie to w nowym panelu. Cyk.
W okresie, kiedy no, nie bardzo opłacało się pożyczać pieniądze, kiedy te stopy procentowe były nieprzychylne, to S&P 500 urosło o 931%, więc generalnie stopy procentowe nie mają wpływu na akcję cenową aktywów o wysokim ryzyku, ponieważ są różne mechanizmy kompensacyjne, które potem sprawiają, że tak czy tak pieniądze są na przykład pożyczane, tak jak w tym wypadku. A więc od tego sobie wyjdziemy. To jest kwestia numer 1. Stopy procentowe nie mają wpływu na aktywa o wysokim ryzyku. I teraz przechodzimy do kwestii numer 2. Te wszystkie kwestie pod koniec będą potrzebne do tego, żeby wyciągnąć wniosek. Recesja. Łysy, idzie recesja. W związku z tym, że idzie recesja, no to będą wzrosty płynności, to będzie wzrost bilansu Fedu, a to w efekcie wpłynie na cenę. Czy aby na pewno sprawdzimy, że idzie recesja, to jest oczywiście, to jest oczywista oczywistość. Spójrzmy sobie na kilka wskaźników. Visa Spending Momentum, spójrzmy sobie na unemployment rate, spójrzmy sobie może jeszcze na z takich wskaźników personal saving rate, jeszcze sobie spójrzmy interest rates, Fed, interest rates, Fed, Trading Economics, nie, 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 tu bym chciał St. Louis, dobra. Czyli wiele wskazuje na to, że idzie recesja, tak? Krzywe dochodowości są odwrócone do poziomów widzianych w latach 80. przez tak długi okres, że nawet w latach 80. one nie były tak długo odwrócone. Czyli ten kryzys jest bardzo odwlekany w czasie, ale on w końcu przyjdzie i będzie to bardzo poważny kryzys i recesja. Zauważcie, że w momencie, kiedy te krzywe dochodowości wracają na właściwe tory, to tutaj na szaro są zaznaczone recesje i ta recesja również prędzej czy później nadejdzie. Myślę, że to jeszcze nie w nadchodzących tygodniach, to jeszcze chwilę musi się podgotować. Visa spending, tu mi się ładuje, unemployment rate, już widać, że zatrudnienie, bezrobocie znaczy się idzie do góry, to jest kolejny wskaźnik, który sugeruje, że recesja tuż, tuż. Następnie personal saving rate, czemu to się wszystko nie ładuje? Personal saving rate, czyli to, jakie są oszczędności Amerykanów. Widać, że te poziomy są bardzo niskie, 3,4, No to tutaj podobne poziomy były w latach Global Crisis w roku 2008. Jesteśmy bardzo nisko, jeżeli chodzi o oszczędności. Widzicie, że w latach 50., 60., 70., 80., tutaj były 90. były dużo wyższe poziomy. W dobie COVID-a był ogromny dodruk, który spowodował, że Amerykanom napchały się kieszenie. Oczywiście później to wydawali, dlatego też mieliśmy te wzrosty na akcjach, aczkolwiek teraz już są Amerykanie wyzerowani. Federal, B, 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 coś mi się tu nie ładuje. Visa Spending Momentum. O, dobrze załadowało się. Widać, że też w 2020 roku przy tym kryzysie to momentum wydawania na kartach Visa było bardzo spadkowe i tutaj też widać taką długoterminową tendencję spadkową, także na pewno recesja jest na kartach, recesja jest na kartach, chociaż sądzę, że będziemy musieli chwilę na nią jeszcze poczekać. No i pytanie, jak będzie się Bitcoin zachowywał właśnie w tym otoczeniu kryzysowym. Co możemy sobie sprawdzić? Fed Balance Sheet. Fed Balance Sheet, czyli bilans Fedu. To mogę sobie usunąć. To mogę sobie usunąć. To mamy bilans Fedu. No i jak bilans Fedu, jaką ma korelację do, no tutaj sobie zróbmy do SPX, ale nie robię do Bitcoina, ponieważ Bitcoin ma zbyt krótką historię. Zrobimy sobie do SPX-a, chociaż może do Bitcoina też zrobię. Widzicie, tutaj korelacja nie występuje, zarówno na tygodniówce, jak i na wykresie miesięcznym. Góra, dół, góra, środek, góra, dół, góra, dół. Nie ma tak naprawdę korelacji. W sumie możemy sobie też tutaj sprawdzić korelację do Bitcoina. Racja, możemy sprawdzić BTC, korelacja do Bitcoina, market cap, cyk. Również korelacja nie występuje. Jest taki bardzo zróżnicowany ten wykres. Nie ma korelacji pomiędzy tym, co dzieje się w Fedzie, a co dzieje się na wykresie Bitcoina. No bo patrzcie, jeżeli jeszcze sobie porównam to w ten sposób, wezmę BTC, BTC, same price, ty, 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 no to co tu się dzieje? Mamy od czerwca 2022 roku bilans Fedu się zmniejsza, a na kryptowalutach mamy wzrosty. Jak to było w przeszłości? Patrzcie, od roku 2015 była tendencja spadkowa, zerowało się konto Fedu, a mieliśmy na Bitcoinie hossę. Nie ma tutaj korelacji, więc patrzenie się również na bilans Fedu nie ma sensu w kontekście analizy rynków o wysokim ryzyku. Powinniśmy tutaj też sprawdzić Money to Supply, USM2. United States Money Supply M2.
No bo też wielu mówi, że jest korelacja pomiędzy płynnością, pomiędzy tym, ile kapitału jest tutaj w obiegu. No to patrzcie, no to ostatnio właśnie tak ta korelacja wygląda, że tutaj mieliśmy, tu mamy wzrosty na Bitcoinie, tak? A w tym samym czasie Bill USM2, czyli United States Money Supply M2 spadał. Więc ta korelacja też no, jest nie najlepsza. Jak sobie wejdę USM2 i jeszcze sprawdzę correlation coefficient do Bitcoina. A ja, też może być w sumie. Do Bitcoina, to tutaj też jest góra, dół. Nie występuje jednoznaczna korelacja, jak wcześniej Wam pokazywałem, pomiędzy Bitcoinem a S&P 500 czy Nasdaqiem. Tam występuje korelacja. Czyli tak, czyli co na razie się dowiedzieliśmy, że stopy procentowe nie mają wpływu na rynki wysokiego ryzyka. Dowiedzieliśmy się również, że w recesji, czyli w momencie, kiedy ten balance sheet Fedu będzie się zwiększał oraz w momencie, kiedy będzie dodruk, to to niekoniecznie będzie miało wpływ na rynki wysokiego ryzyka. Wróćmy sobie na chwilę do stóp procentowych, bo tutaj stopy procentowe jednak mają wpływ na niektóre rynki. I stopy procentowe, czyli interest rates, jak ja wam to pokażę, albo nie, wejdźmy sobie na obligacje, SPTL. SPTL, Portfolio Long Term Treasury ETF, czyli to jest ETF inwestujący w długoterminowe obligacje. Tutaj nie potrzebuję akurat wykresu Bitcoina, bo ja będę chciał sobie sprawdzić korelację pomiędzy obligacjami a stopami procentowymi. Czyli robię tutaj interest rates, new panel, może być new panel, why not, why not? I teraz podzielimy sobie to na takie okresy. Podzielimy sobie to na okres 1, obniżek stóp procentowych, nie? Potem mieliśmy czas pauzy. Potem mieliśmy podnoszenie stóp procentowych. Potem mieliśmy kolejną pauzę i potem mieliśmy podnoszenie stóp procentowych. Już tłumaczę. Obniżenie stóp procentowych. Tak, mamy tutaj. Cyk. Na obligacjach mamy wzrosty. Następnie jest okres pauzy przy niskich stopach procentowych. Czemu mi się tak przesuwa? A fucking. A fucking. Ajajajajajaj, nie tak chciałem i mi uciekło. O Jezu, Jezu. SPTL, wracam.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Jesteśmy z powrotem. Mam daremną myszkę. Kupiłem sobie nową myszkę, ale mi wadzi z audio, więc muszę z tej starej korzystać, przynajmniej do tego nagrania. Anyway, mieliśmy okres pauzy na niskich stopach procentowych. Był to okres względnie pozytywny dla rynku obligacji. Następnie jest podnoszenie stóp procentowych, a na obligacjach mamy spadek. Tak? Tak to zrobię, będzie lepiej widoczne. Na obligacjach mamy spadek. Następnie tutaj jest rok 2020. Tutaj jest marzec, czyli tutaj był kryzys, były spadki na rynkach i tutaj już rynek zaczął wyceniać, że będzie podnoszenie stóp procentowych. Dlatego ja to analizuję jako całość, analizuję to jako, że tutaj jest podnoszenie stóp procentowych, a przynajmniej rynek myślał, że będą wcześniej te stopy procentowe podnoszone i widać, że jest odwrotna korelacja. Czyli za każdym razem, patrzcie, stopy procentowe są obniżane, obligacje rosną. Stopy są podnoszone, obligacje spadają, stopy są obniżane, rosną, stopy są podnoszone, obligacje spadają. Dlaczego? Tutaj jest bardzo prosta korelacja, ponieważ stopy procentowe są powiązane z rentownością. W momencie, kiedy rentowność obligacji rośnie, to wtedy spada wartość tychże obligacji. Więc pytanie, co dalej? I odpowiedź jest dość prosta, bo tutaj mamy wysoką korelację. Co się stanie w momencie, kiedy stopy procentowe będą obniżane? No, jest to pozytywne dla obligacji i te obligacje będą tutaj zwyżkowały. Więc jeżeli inwestujecie w obligacje, to tutaj stopy procentowe faktycznie mają korelację. Dobrze, wyciągnęliśmy sobie wniosek, że nie ma sensu analizować stóp procentowych w kontekście rynku wysokiego ryzyka, Bitcoina czy S&P 500, ale jest coś, co faktycznie wpływa na te rynki i jest to zadłużenie w stosunku do PKB, czyli debt to GDP ratio. Żeby to sobie przeanalizować, tu musimy zamknąć i musimy wejść na wykres USGDG. United States Government Debt to GDP. No nie? O, ja sobie już tu kiedyś rysowałem. Dobrze. Dobrze, to idealnie nawet, bo nie muszę sobie jeszcze raz tego rysować. Nie muszę sobie jeszcze raz tego rysować, jestem bardzo zadowolony, więc to jest, otworzę dwa okna w ogóle, bo bym chciał Wam pokazać dwie rzeczy. A w drugim policzymy sobie SPX, czyli S&P 500 podzielone przez USM2. Już wszystko tłumaczę, przyjaciele moi drodzy. Już wszystko tłumaczę. United States Government Debt to GDP, czyli jest to stosunek zadłużenia do PKB. Jest to wykres długoterminowy od roku 1940 do dzisiaj. Z drugiej strony, tego nie potrzebuję.
Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego również nie potrzebuję. Z drugiej strony mam tutaj wykres miesięczny, sobie odpalę. Mam tutaj wykres, który pokazuje S&P 500 w stosunku do podaży pieniądza M2 w Ameryce. Jest to bardzo ciekawy wykres, z którego można wyciągnąć interesujące wnioski. Bowiem, jeżeli inwestowałeś sobie w roku 59, to do dnia dzisiejszego siła nabywcza pieniądza, który wtedy zainwestowałeś, a nawet że tu, to wzrosła o 29%. Oczywiście, że S&P 500 od tamtych lat urosło niesamowicie, aczkolwiek wartość Twojego pieniądza, bo tutaj jest S&P podzielone przez to, ile jest pieniędzy w obiegu, czyli to pokazuje realną siłę nabywczą Twojego pieniądza. Ta wartość urosła o 29%, no pomimo, że tutaj mieliśmy, tak, tu było 54% wzrostu, a tu było minus 56%. W pewnym momencie inflacja była tak wysoka, że traciłeś, inwestując w S&P 500, cały czas zarabiając, pomiędzy rokiem 59 a 82 twoje pieniądze straciły 69% siły nabywczej. Dlatego ja bardzo lubię analizować właśnie do tego wykresu, bo on mi pokazuje realnie, ile ja zarabiam pieniędzy i to jest dla mnie kluczowe, bo ja nie chcę zarabiać pustych pieniędzy. Co z tego, że ja będę miał więcej numerków na koncie, skoro ja nie będę mógł więcej za nie kupić. Ja chcę pomnażać pieniądze tak, żebym mógł więcej za nie kupić. To jest moje założenie. I teraz patrzcie, jeżeli ja porównam sobie debt to GDP do tego wykresu, który przed chwilą pokazywałem, czyli SPX podzielić przez USM2, tak? W tym samym panelu to zrobiłem. Chcę to zrobić w nowym panelu. Dobrze, to tutaj widać bardzo ładną korelację, piękną korelację. Rok 58, tutaj zadłużenie w stosunku do PKB spada, no i S&P spada. Zadłużenie do PKB od 80 do 99 rośnie, S&P rośnie. Następnie mamy kryzysy, tak? 2001, 2008. Tutaj mieliśmy duże spadki na S&P i tutaj gdzieś ten poziom długu do PKB utrzymuje się na jednym poziomie. Następnie mamy wzrost i tutaj również mam to od 2000 po kryzysie by trzeba było to policzyć. To trzeba policzyć po kryzysie, więc to nieumiejętnie położyłem. Tu mamy okres od kryzysu. W sumie nie wiem, czemu ta kreska też tu jest, coś mi się poprzesuwało do dzisiaj. Czyli co? Czyli co nam to mówi? W momencie, kiedy rządzący wydają więcej pieniędzy, zadłużają się, wtedy to ma realny wpływ na S&P 500. Mówię o S&P 500, ale możesz to rozumieć tak, że ma to realny wpływ również na Bitcoina, ponieważ te rynki są ze sobą skorelowane, rozumiesz? Więc najważniejsze jest to, żebyśmy my oszacowali, co dalej się będzie działo. I o tym w ogóle będzie kolejny odcinek. To jest tylko tutorial edukacyjny, żebyście wiedzieli, w jaki sposób analizować, bo jeżeli tutaj rząd Stanów Zjednoczonych będzie chciał obniżać to swoje zadłużenie, to to wpłynie negatywnie na wszystkie rynki wysokiego ryzyka, na S&P 500, na Nasdaqa i na Bitcoina. Pytanie, czy w dzisiejszym otoczeniu geopolitycznym jest możliwość obniżania zadłużenia? Czy to nie jest okres, w którym zadłużenie będzie leciało to the moon, bo no, rysują się nam na mapie geopolitycznej różnego rodzaju konflikty, które wkrótce mogą eskalować. Ale tak, wnioski z tego filmu są takie: czym więcej rząd się zadłuża, tym to jest lepsze dla rynków finansowych. Nie ma korelacji pomiędzy stopami procentowymi a Bitcoinem, SPX-em czy Nasdaqiem. Nie ma również wpływu balance sheet Fedu czy money to supply, czyli płynność na rynki. Ma ona wyłącznie wpływ w momencie, kiedy rząd się zadłuża. To jest święty graal tego filmu, to jest najważniejsza kwestia. Też zapamiętajcie sobie, że SPTL, czyli tutaj, czyli obligacje mają jednak korelację do stóp procentowych. To jest to, co chciałbym, żebyście po tym filmie wynieśli. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie lajka, udostępnijcie, napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się ta seria edukacyjna. Filmów wkrótce będzie więcej. Także do usłyszenia. Nara.